Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce.
Tego śmierdzącego domu. Pies wydaje rozkazy, no kurwa pierd... muszę.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco razem ze mną Mateusz Ferrari.
Siemanko, hej.
Było w miarę spokojnie, jak na y, format tego programu, no i pod koniec jedno słowo, czy może i dwa słowa i odpalił cię już do końca.
Znaczy wiesz, ja mogłem tam z nimi jechać, ale bardziej byłem ciekawy, jak się zachowają w momencie, gdy ja zachowam spokój i, on, i im odpowiem e, prawdziwymi argumentami, e, faktami na temat e, głupkowatych pytań, które mi zadają. No ale kurwa, no, ale, ale mnie wkurwia, no i pcha się kurwa w gips, no. Śmierdzącego domu, gdzie moi rodzice, przecież kurwa, co, wiesz co, ze względu na jego sytuację rodzinną nie chcę przekroczyć tej linii, nie? Ale to, to, to już tak nie zostanie, to, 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 już, to już tak nie będzie. Już, kurwa, nie, nie chcę też, wszyscy jesteśmy przed kamerami, co, gdzie i jak, ale to tak nie będzie. Będzie, będzie, będzie musiał się wytłumaczyć kurwa, poza, nie? No.
Myślisz, że prędzej czy później ta walka się wydarzy?
Kurwa, no powiedziałem, że tak, ale później jak kurwa gada jakiś tych, yy, nie wiem, ja jestem jeszcze teraz już w adrenalinie, bo dla mnie to już... Słuchaj, to brzmi nielogicznie dla niektórych, no ale wyobraźcie sobie, że mówię coś o domu rodzinnym, nie? Bo ja sobie... A on mówi śmierdzącego domu, tam gdzie żyje moja matka, śmierdzącego domu, chuj ci kurwa w serce aż ostygniesz, kurwa, będziesz się musiał wytłumaczyć poza kamerami za to i dostaniesz w poza kamerami za to. Już nie mówię, że teraz. Gra, gramy no rules od teraz. Gramy no rules. Ja nie wiem, czy ja cię kurwa nie złapię w dziesięciu, czy w pięciu, czy kurwa nie dostaniesz y, czymś. Kurwa, kurwa, czy przesadziłeś, co nie?
O to aż tak? Teraz poszło, że już... No ja widzę po tobie, że noga chodzi cały czas, że no zdenerwowany jesteś bardzo.
Gdzie mówi mi, że kurwa, tam gdzie mieszkają rodzice śmierdzącego kurwa domu, to on jest patusem z patologii. Pomyśl sobie, jak on tak duka i się wysławia, na jakim poziomie intelektualnym muszą być laski, z którymi on się spotyka. On nigdy nie spotka inteligentnej kobiety, tylko to wszystko będą pustaki, szony i tego typu. To jest zwykły śmieć atencyjny, który szczeka o walkę. Ale kurwa, do czego... Do... Ja nie zawsze jestem mściwy, ale jak już ktoś przekroczy granicę, ta jeszcze granica nie została przekroczona na maksa, ale jak ktoś przekroczy kurwa granicę, to, to może się spodziewać konsekwencji, bo niech sobie prześledzą ludzie kariery moich wrogów internetowych, nie? Jak się kończą.
Między wami mi się wydaje, ostatnio też byłeś na programie, jak miał face to face z Arkiem Tańculą. Jest dalej konflikt, mi się tak wydawało, ale on się troszeczkę, on trochę ostygł, ale teraz mi się wydaje, że no wkracza to znowu na, na te tory, które były wcześniej, co?
Z Arkiem?
Nie, nie, z Alanem. Jak on miał program z Arkiem, byłeś wtedy na tym programie.
Ale no...
Akurat leci. E, a to nie będzie w ogóle przeszkadzało dźwięk z tego?
Nie, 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 nie.
E, wiesz co, z Arkiem przeszło mi trochę na niego, bo uważam, że karma wróciła.
Chodzi o Alana. Jak byłeś ostatnio na programie Alana z Arkiem, to byłeś taki w miarę spokojny wobec Alana.
A, no.
Teraz też jak przyszedł, to też nie byłeś odpalony od razu. Po tych słowach, które on wypowiedział na koniec programu,
On zawsze jest grzeczny poza kamerami. On sam się przyznał, że jest zakłamaną k***ą. On jest kłamczuchem, on wam wmawia. Tak samo jak gadał, że coś o moim ojcu. Mój ojciec przecież nawet tańcula potwierdził. W niu... Ty, bójka jest.
Paweł Jóźwiak z Arkiem Tańculą tutaj się złapali.
Ty, pasut wleciał. Ty, co jest? Nokaut? Nie. A to ktoś siedzi.
Pasut Jóźwiaka wleciał.
Dobra. Eee, mój ojciec go wniósł sprzed hotelu do hotelu. To jest, on was kłamie. On poza kamerami, jak obok mnie przychodzi, to robi tak. Uśmiecha się. Ja, ja jestem cały czas gotowy. Jedno słowo. On kozaczy tylko przed kamerami, a wmawia ludziom odwrotnie. Dobra, chuj kurwa w niego. E, na razie jestem skupiony, zbijam wagę, sztuczuję trochę na ciele, bo już mam prawie zrobioną. Jeszcze mi zostało dwa i pół kilo, to bardzo mało, nie? Ważę równo osiemdziesiąt.
A ile masz teraz?
Równo osiemdziesiąt.
Słuchaj, to tylko jedno pytanie jeszcze odnośnie Alana, bo wy się złapaliście tam, ale tego w ogóle nie było widać, bo było za ciemno. Doszedł jakiś cios w tym waszym spotkaniu?
Chyba nie, chyba nie, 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 no musiałem sobie to odtworzyć. No ja tak nie odczułem, bo od razu ochroniarze złapali, nie? E, tak, e, e, no ale, no nie, no ochroniarze złapali. To powiem ci, że...
Coś mówił o jakimś froncie na programie, ale nie, nic nie było widać, więc nie wiem.
To, a, to, a, to, a to nie wiem, wiesz, no bo jak mnie złapali z jednej, z drugiej, powiedzmy o tak, to ja sam już nie wiem, y, co jest co, nie? Musiałbym sobie to odpalić.
Jak ogólnie oceniasz ten program do momentu tego?
Wiesz co, lepiej było, jakby nam powiedzieli po prostu wcześniej, jak to wygląda, o co w tym chodzi, to mógłby człowiek więcej y, tych, więcej rzeczy mi się, mi się wydaje, że powiedzieć, nie?
Z tego, co ja wiem, to miało być w ogóle...
Jestem ciekawy,
Inni goście mieli też być, z tego, co ja wiem.
wlecieliśmy w siebie, mogę, z, z, mamy sekundę, żebym sobie zobaczył?
No nie zobaczysz tego, bo to nic nie widać.
Nic?
Nic. Ja oglądałem na telewizorze, to ciemno było tam, nie było oświetlone w ogóle. Nie wiem, czy zobaczysz, tak mi się wydaje.
No to dobra, no to jak nie zobaczę, trudno.
Słuchaj, yy, walka już niedługo, już to tak się zbliża. Yy, zaraz ta walka na Narodowym. Yy, ostatnio pamiętam, jak robiłeś wywiad z Hubertem właśnie. Yy, na konferencji z yy, Łaszczykiem nie było tak między wami jakoś mocno, bo mówiłeś, że wtedy zobaczyłeś go z dzieckiem, jakoś wtedy to cię rozczuliło, czy coś takiego. Potem mówiłeś na wywiadzie z Hubertem, że zrobił coś paskudnego i że niedługo o tym będziesz mówił. Możesz już zdradzić, co zrobił Kamil Łaszczyk?
Słuchaj, y, powiem wprost, y, tyle miesięcy mi ubliżał, niech się tego trzyma, nie? Ubliża, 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 przychodzi co do czego, a nagle on mięknie, w sumie mówi, że, nie, że wiesz, y, że jest wszystko git, niech się trzyma y, tego, co było wcześniej. Po prostu mi się wydaje, że to jest jego taktyka i, i słuszna, bo jakby zrobił za duże show, y, za dużo pocisków, y, pokazałby swoją prawdziwą twarz, a pod sam koniec zebrał w p***ol, bo to dostanie, to na niego czeka wpierdol, no to by sobie narobił lipy, przypału przed kamerami, nie? No.
Któryś z y, dzisiejszych hejterów, jakieś jego słowa, któregoś z nich do ciebie jakoś trafiły? Zacząłeś się jakoś tak bardziej z- myśleć nad tym, co, co zrobiłeś wcześniej, o tym to ktoś wspomniał, czy mm, tak zlałeś to i pomyślałeś sobie, czy któreś słowa któregoś z hejterów, któreś zarzuty do ciebie jakoś trafiły i musiałeś na nimi gł-
Jeszcze raz, przepraszam. To takie, wiesz co, takie klepanki w kółko, e, takie głupoty, co nie, wiesz, nie mające nic wspólnego z prawdą.
A będziesz starał się jakoś, no bo wyszedł Alan, wyszedł Pasut na program i, i powiedzieli, że no nie wierzą w tą twoją, w tą e, powody twojego wycofania się walki z Denisem. Będziesz starał się to jakoś udowodnić, czy masz w to tak, że powiem, wbite?
Ale ja już wtedy włodarzom tamtej federacji powiedziałem, że ich zapraszam. Alan nie będzie jechał do mojego śmierdzącego domu, a ja nie będę żadnemu psu czy kur... jak on się z niczego tłumaczył. To on się powinien im, im tłumaczyć, bo wy go nie rozgrzeszacie z tych wszystkich jego pomówień i kłamstw. On sam się przyznaje po czasie, ludzie go łapią pokroju arkarze. Nie no, był przy sytuacji Alana z ojcem i nikt go nie rozlicza. Ale myślę dlatego, że po prostu każdy sobie zdaje sprawę z tego, że to jest ci- yy, i kawał k***y, więc każdy ma to w dupie, a, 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 a ze mnie kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą, robią jakiegoś farmazona, kłamczucha i tak dalej, nie? No.
Słuchaj, przejdę do ostatniego tematu. E, Nowy projekt, który ogłosiliście niedawno ze swoją ekipą, ma być start chyba w tym tygodniu, coś zlikowałeś na programie. E, Możesz zdradzić coś, jak wyglądały twoje, no, nie wiem, pogodzenie się, twoja rozmowa z Denisem Załęckim po tych waszych wszystkich programach i, i konferencjach?
Nie, nie, wiesz, ja to bym w ogóle już s- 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 kończył wywiad, przepraszam cię, skończyłbym z pewnych przyczyn, wiesz? Nie, nieważnych, ale po prostu dostałem es em eska i muszę się zwijać.
Dobra, trzymaj się.
Trzymajcie się. Yo. Przepraszam, nie, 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 ja lubię tak. Ja chcę tylko coś powiedzieć. Pasut, ty k***o pierdolona, przyprowadziłeś dupę, której nie znam, która se k***a nagrywa i chce mi kręcić k***a aferę. Kręcisz k***a ludziom lewe afery.